Na święta, na nowy rok.
Życzę Wam i Waszym bliskim, aby święta Bożego Narodzenia były czasem odpoczynku, spokoju i ciepła. Niech Wasz dom będzie pełen miłości, śmiechu i dziecięcej radości. A z okazji Nowego Roku samych dobrych dni, wszelkiej pomyślności, optymizmu i radości. Katarzyna Fica.
Na święta, na nowy rok.
Spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie rodziny i przyjaciół. Jak najwięcej ciepła, uśmiechu i czasu wśród najbliższych. Paweł Stępniewski.
Na święta, na nowy rok.
Życzę Wam radości i spokoju, by żadne smutki nie zburzyły intensywnych przygotowań do świąt, a na pewno było pracowicie. Znajdźcie dla siebie i dla innych czas. Chcecie być sami? Bądźcie. Chcecie gwaru i ruchu wokół siebie? Niech to się spełni. I pozostałe życzenia również. Dobrych świąt. Joanna Mielimonka.
Na święta, na nowy rok.
Życzę Wam, by te święta w końcu były w 100% spokojne, żeby zgadzał się klimat, smak i towarzystwo i żeby wszystko, co zjemy, poszło nam na zdrowie. No to na zdrowie. Wszystkiego dobrego. Łukasz Jakubczyk.
Na święta, na nowy rok.
Życzę Wam i sobie czarodziejskiej różdżki, żeby móc zatrzymać czas w tych najpiękniejszych świątecznych momentach, by gdy świat znów przyspieszy, móc zawsze do nich wrócić. Uśmiechu, takiego zwykłego, codziennego. No i zdrowia w nowym roku. Banał? Nie. Samo życie. Małgorzata Kmieciak.
Na święta, na nowy rok.
Dużo spokoju, oddechu i narzucenia takiego tempa życia, jakie wam w danym momencie odpowiada, a nie takiego, za jakim musicie zazwyczaj gonić. No i jeszcze od czasu do czasu może odrobinę uśmiechu, zwłaszcza z samego rana. A o to, jak wiecie, da się łatwo zadbać. Trzeba tylko włączyć radio i zrobić trochę głośniej. Tego życzę wam ja, Piotr Olszowski. Olo. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Na święta, na nowy rok.
Życzę Wam świąt, które przyniosą dużo spokoju i miłości, abyście spędzili ten czas w zgodzie ze sobą i swoimi bliskimi, aby przy świątecznym stole nie brakowało tych najważniejszych. Na nowy rok dodatkowo życzę dużo szczęścia i magii w odkrywaniu siebie na nowo, samych dobrych wróżb i obfitości, a także przede wszystkim szczęścia i uśmiechu. Oliwia Ciszewska.
Na święta, na nowy rok.
Mówią, że świąteczne życzenia mają moc, a zwłaszcza te wypowiedziane w wigilijny wieczór. Czy te wypowiedziane na głos, czy te gdzieś w naszych sercach i w naszych myślach. To co tam wam w głowach się kołacze?
No i tego wam właśnie życzę, żeby te najskrytsze marzenia się spełniały. Choć może nie tak od razu, bo wiemy, że o dobro trzeba powalczyć. A w te święta przede wszystkim odpocznijcie, nabierzcie sił i nie przejadajcie się. Wesołych świąt i dobrego nowego roku wam życzę. Marek Moc, trzymajcie się ciepło.
Na święta, na nowy rok.
Niech wigilijny karp smakuje tak, jakby przyrządził go Michel Moran do spółki z Magdą Gessler. Niech Mikołaj zostawi pod choinką więcej prezentów niż na co dzień mamy rachunków. I żeby Kevin w końcu nie był sam w domu, a śnieg spadł tylko tam, gdzie nie trzeba odśnieżać. A w nowym roku niech muzyka towarzyszy nam na każdym kroku, a każda chwila niech będzie jak ulubiona piosenka. To mówiłem ja, Mariusz Pucyło. Wszystkiego dobrego z okazji Wesołych Świąt.